Cześć wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj takim luźnym vlogu z kamerką, ale no, tak już powiedziałem, od razu twarzy też nie pokażę, żeby to nie było tak za łatwe. Właśnie jest piąta, miałem w ogóle wam nagrać jak wstanę, bo miałem jeszcze wyjść z psem, ale no ale ten, ale jakoś nie nagrałem, ale teraz właśnie wróciłem z psem i tak. Dzisiaj wam pokażę w ogóle, co ja robię w dzień, jak są, jak jest wolne. Nie do końca robię zawsze to, ale no, muszę pierwszy ogarnąć i zaraz się widzimy. I mi. Chcesz coś powiedzieć? Może zostawcie subskrypcję na tym kanale i lajka? O, chyba nie jest rozmowny. O, no to chyba po mnie ma. Też nie jestem rozmowny, ale... No ale tak, no dobrze. Dobrze, ja już jestem. Ogarnąłem się trochę i ogarnąłem to, co miałem ogarnąć. Sobie zrobiłem coś do picia. I można zacząć się do roboty, bo coś mam, też trochę zmiany też nadejdą na kanale, bo tak jak już mówiłem, czy nie mówiłem, w poprzednim nadejdą zmiany, że nie będzie tylko Minecraft, będzie już wszystko na tym kanale, już, już ten kanał będzie, że wszystko będzie na nim i ogólnie tak. Ogólnie coś mi się z kamerą dzieje, bo tak jakieś klatkuje. Może za zapalę, żeby nie, nie mrugało, tak, bo coś się, bo coś mrugało. Ogólnie sobie coś takiego do picia zrobiłem. Taka jakby bomba. No ale dobra. I po prostu będzie, już się widzimy przy komputerze. Coś sobie po, przy komputerze podziałamy. Ale bez kamery takiej, bo tam nie mam akurat takiej kamery. A to się nie da podłączyć do komputera, żeby to działało w ogóle. I tak. Ale nie zobaczycie do końca, co tam mam. Tylko zobaczycie już na kanale skończone to, co przyszykowałem dla was. I tak, jeżeli takie wam coś się podoba, zostawcie lajka. Inaczej trochę będzie, bo teraz to nagrywam pierwszy raz takie, takiego vloga, że ruszam tą kamerą i tak. Ale no dobra, no. Dobrze, jesteśmy już na komputerze. Troszkę już minęło, odkąd ja mówiłem, że będziemy zaraz. Godzina tak minęła.
Ale tak, coś takiego, coś takiego podobnego będzie na moim awatarze na YouTubie. Ale co z tym jest związane i tak dalej, jaki będzie baner i, i tak dalej, co będzie z tym związane, już powiedziałem, ale to zobaczycie za niedługo. Na razie nic wam nie zdradzam, co będzie z tym i jak to zrobię, jak to wszystko zrobię, ten baner, awatar i jeszcze z czymś to związane, no to, no to będzie tak naprawdę to wszystko skończone. Bo tak jak już powiedziałem, na, że na tysiąc subskrypcji udostępnię, znaczy udostępnię, będę nagrywał z kamerką, ale no to nie, nagry-, nie nagrywałem, ale też od razu przecież z domu nie można zbudować. Nie powiedziałem, kiedy będę nagrywał, czy pod koniec tego jednego tysiąca, czy od razu, tylko po prostu jak będę miał tysiąc, no to już mam w połowie prawie dwa ka. No to nagrywam teraz z kamerką. To jeszcze też się, jak mówiłem kiedyś na live'ie, że też się plany zmienią co do kanału, że coś się zmieni. No i to już nadeszło. Dzisiaj tak naprawdę drugiego to nadeszło trzeciego. Jak widzieliście tam ten poprzedni mini vlog, to już od tamtego się też zmieniło, bo nigdy na moim kanale nie był vlog, vlogów. Nie było, to się zmieniło. I teraz będą takie vlogi, będą też, będą też gry, to nie macie co się martwić, bo to jest kanał. Zaczęliśmy od grach i na razie będzie tylko gra. A się nie mogę wypowiedzieć. Ale też będą takie mini vlogi, będziemy coś innego robili. I tak. To jeszcze zobaczymy wkrótce. Jeszcze mamy... Długa droga przed nami jest. Na... A, i co do kamerki, powiem wam, że na razie na grach najprawdopodobniej nie będzie kamerki, bo nie mam takiej dobrej kamerki, żeby to jakoś wyglądało. Dlatego tylko na vlogach takich, jak już widzieliście dzisiaj i wczoraj, znaczy wczoraj nie było jeszcze z kamerką, jak już dzisiaj widzieliście, to, to z taką kamerką po prostu na razie będzie tylko, nigdzie indziej. Potem jak już troszkę coś będzie się działo, no to już będziemy robili coś innego, ale na razie tylko takie vlogi i gameplaye jak na razie. Jak na ten czas. I tak. Z, z tym awatarem, z tym, z tym taką jakby, taką, no takim zdjęciem, nie moim. Moje, może moje będzie, może nie, zobaczymy. Bądźcie na kanale, dowiecie się wszystkiego wkrótce, z czasem, z odcinkami oglądajcie. Tak naprawdę vlogi oglądajcie. Bo gameplaye to tam nic nie mówię takiego aż.
Co jest pożyteczne, ale na vlogach więcej rozmawiam z wami, próbuję więcej rozmawiać z wami i więcej się dowiecie, co z kanałem i co będzie dalej. Będę się starał codziennie nagrywać jakieś odcineczki, vlogi, gameplaye, ble ble ble. Ale to na razie, na razie tak wiecie, mam trochę roboty, bo chcę skończyć dla was ten projekt. Żeby już to było, żebym nie musiał robić, bo ja naprawdę codziennie, codziennie robię go. Ale tak robię po godzinie i tyle, a chcę już skończyć go raz, a dobrze. I tak, no dobrze. Widzimy się jeszcze, mam, nadzie- mam nadzieję, jakbyśmy się już nie widzieli. No to ja się z wami będę żegnał, dziękuję za oglądanie. Ale mam nadzieję, że się jeszcze będziemy widzieć dzisiaj. Jeszcze troszkę później, bo to też nie chcę takiego sześciominutowego vloga wam puścić, tylko tak przynajmniej z piętnaście dziesięć minut. Dobrze, no to się widzimy za niedługo.